Szanowni Państwo, spotykamy się tu dziś na proteście zorganizowanym przez ruch społeczny Matki kontra ZUS. Szanowni Państwo, zgromadzone tutaj panie, matki, nasze żony, poszkodowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, tak naprawdę przez urzędników pracujących w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, tylko dlatego, że zdecydowały się na macierzyństwo i z tego tytułu należą im się świadczenia, są im podważane, zabierane i bezpod-, w bezpodstawny, niesprawiedliwy sposób zabierane te świadczenia. Każe im się zwracać je kilka lat wstecz z odsetkami w kwotach brutto, gdzie wypłacane są w kwotach netto. Nagminnie łamane przepisy urzędników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych to dramat tysięcy polskich matek, tysięcy polskich rodzin, tysięcy polskich dzieci.